Występuje tutaj między innymi trzeszczenie przy regulacji głośności. Trzeszczenie występuje również przy zmianie kanałów, czyli domyślam się, że tych wejść selektora. Zobaczcie, co tu się dzieje. O, jest faktycznie głośny trzask. No i okej, uruchamiamy. No nieciekawie jest.
No i standardowo jest taki klej. No i moim zdaniem warto by było go usunąć. No ten klej, no tutaj się troszeczkę pod te nóżki dostał, no i może coś tutaj złego robić. Większość kondensatorów, w zasadzie prawie wszystkie, zostały wymienione na nowe. Tranzystory X dwieście jeden, X dwieście dwa, X dwieście trzy, dwieście cztery zostały wymienione na nowe.
Uruchamiamy wzmacniacz przez żarówkę oczywiście, także uwaga. Witam serdecznie. Dzisiaj na serwisie Zreperuj To mamy taki oto wzmacniacz i jest to J V C V N trzysta. Jest to już bardzo stary wzmacniacz. Zatem mamy kolejny sprzęt z serii Vintage. I jaka jest usterka w tym wzmacniaczu? Mianowicie klient zgłosił, że występuje tutaj między innymi trzeszczenie przy regulacji głośności, czyli jeżeli sobie tutaj kręcimy gałką, no to trzeszczy. Trzeszczenie występuje również przy zmianie kanałów, czyli domyślam się, że tych wejść selektora, jak również wyjść głośnikowych. Klient wspomniał również, że potencjometr był już wymieniany. Zresztą jak widać, faktycznie trzpień gałki jest dłuższy, więc to już widać na pierwszy rzut oka. No i oczywiście klient dołączył też stary, oryginalny potencjometr wraz z tym wzmacniaczem. No i co? Dowiemy się dzisiaj, jakie tutaj problemy występują, dlaczego to trzeszczy, czy winą jest sam potencjometr, czy może jest jakieś uszkodzenie układowe tutaj w samej końcówce mocy, a jest to oczywiście bardzo możliwe. Sprawdzimy sobie później oczywiście stan tych wszystkich przełączników, czy one też trzeszczą, czy działają, jak również potencjometry suwakowe od tonów niskich i tonów wysokich, jak również balans. No i wszystko sobie to sprawdzimy. Ale na sam początek myślę, że warto byłoby w ogóle podłączyć ten sprzęt pod głośniki serwisowe, pod sygnał z kostki Bluetooth i zobaczymy, jak to w ogóle słychać. Także przygotowuję stanowisko testowe i sprawdzimy to razem. No i okej, wzmacniacz mamy już podłączony pod głośniki serwisowe, jak również do sieci, zatem uruchamiamy sprzęt. Już słyszę lekkie buczenie, minimalne, ale o, zobaczcie, co tu się dzieje. Dodam tylko, że jeszcze sygnał audio w ogóle nie podłączyłem do wejść liniowych, także coś takiego jest. O, jest faktycznie głośny trzask.
No te trzaski są niepokojące generalnie. No strzela to. No dobra, ale podłączymy sobie jeszcze sygnał z kostki Bluetooth i zobaczymy, czy jest w ogóle jakiś dźwięk, czy coś się dzieje. Także na razie wyłączam. No i okej, uruchamiamy. No nieciekawie jest. Nieciekawie, jest jakieś sprzęganie dźwięku. Także ja nawet w ogóle nie będę już tutaj w tej chwili puszczał muzyki, no bo jak słyszycie, jest jakieś sprzężenie tutaj dziwne. No i generalnie trzeba będzie to oczywiście sprawdzić. Myślę, że na sam początek przede wszystkim warto rozebrać ten sprzęt, ściągnąć górną obudowę i zobaczymy, jak to w ogóle w środku wygląda. Także co? Do dzieła. No i tak to się prezentuje w środku. Mamy transformator, główny kondensator zasilający. Jest tu też taki przełącznik z napięcia dwieście dwadzieścia, dwieście czterdzieści na sto siedemnaście i sto woltów. No i tutaj mamy naszą końcówkę mocy. Słuchajcie, przyjrzałem się temu wzmacniaczowi tak pobieżnie oczywiście. Na razie na pierwszy rzut oka nie widzę, żeby coś tutaj było przepalone. Jakichś dziwnych, podejrzanych elementów też na razie nie widzę, ale wiadomo, to jest tylko takie organoleptyczne i nie zawsze to widać na gołe oko, czy coś jest uszkodzone, czy nie. Rozebrałem sobie również dolną część obudowy, tak aby już mieć dostęp do tej płytki od spodu, do ścieżek i do lutów. Rzuciłem sobie okiem również, czy nie ma tam przypadkiem jakichś e, dziwnych lutów pękniętych bądź zimnych. No i tak na pierwszy rzut oka nie widać e, nic takiego.
Zobaczcie, wylutowałem sobie już tutaj kilka kondensatorów, tych kondensatorów wyjściowych i tutaj mniejszych. No i standardowo jest taki klej. No i moim zdaniem warto by było go usunąć, bo on może też jakieś problemy tutaj powodować i nieraz zresztą się tak zdarzało. Zresztą zobaczcie, jak ten kondensator wygląda. No ten klej, on tutaj się troszeczkę pod te nóżki dostał, no i może coś tutaj złego robić. Kondensatory jeszcze sobie zmierzymy, ale ja najpierw zabieram się za usunięcie tego kleju przede wszystkim.
No i słuchajcie, większość prac na tej płytce już została wykonana. Kleje pod tymi kondensatorami zostały wyczyszczone, jak również tutaj i jeszcze w kilku miejscach. I jak widzicie, większość kondensatorów, w zasadzie prawie wszystkie, zostały wymienione na nowe, ponieważ niektóre miały podejrzanie troszeczkę zawyżoną pojemność, mimo że rezystancja szeregowa była prawidłowa. Postanowiłem je mimo wszystko wymienić na nowe. Tym bardziej, że pod niektórymi kondensatorami był faktycznie klej i na tych kondensatorach ten klej też został, także już lepiej było wymienić to na nowe i mieć święty spokój. Natomiast jeżeli chodzi o kondensatory wyjściowe, no to postanowiłem je zostawić, ponieważ są one w doskonałej kondycji. Nie mają zaniżonej pojemności, a E S R jest również bardzo dobry, bardzo niski, także nie ma sensu ich wymieniać na nowe. Jak również ten kondensator również jest w doskonałej kondycji, także postanowiłem zostawić. I tutaj jeszcze cztery sztuki jeden mikron na pięćdziesiąt woltów też są w doskonałej kondycji, także postanowiłem zostawić oryginały Elny i nie powinien tutaj sprawiać żadnych problemów. Natomiast mm, tranzystory X dwieście jeden, X dwieście dwa, X dwieście trzy, dwieście cztery zostały wymienione na nowe, ponieważ kondensatory stare dwa S C czterysta pięćdziesiąt osiem, one właśnie są problematycznymi tranzystorami i często zdarzało się tak, że występowały jakieś dziwne trzaski i tak dalej, także te, te tranzystorki najlepiej wymienić na tranzystory nowsze, lepsze dwa S C osiemnaście piętnaście i wtedy pozbywamy się tego problemu. Dodatkowo jeszcze ten tranzystor dwa S C siedemset jedenaście, który jest tutaj, również został wymieniony na dwa S C osiemnaście piętnaście. Jak również dwa tranzystorki z preampu również zostały wymienione na takie same. Także został wymieniony komplet tych tranzystorków i mamy problem z głowy.
Chciałbym jeszcze dodać, że w międzyczasie dokonałem tutaj kilka dodatkowych prac, mianowicie wyczyściłem już ten przełącznik, wyczyściłem ten potencjometr, no i wymieniłem również ten potencjometr głośności na nowy. I wiecie co? Okazało się, że dodatkowo różne dziwne przydźwięki i sprzęgania były również spowodowane tym, że ktoś wcześniej nie podłączył tutaj masy na jednym z kanałów tego potencjometru i właśnie dziwnie się to wszystko zachowywało. Niestety przez to chwilkę musiałem się tutaj nagłowić, poszukać przyczyny i tak dalej. Ale właśnie tak to wygląda. Jak ktoś już wcześniej grzebie, no to później mamy jakby więcej pracy, aby odnaleźć pierwotną usterkę. No i wcześniej tego nie zauważyłem, a dopiero przy wymianie potencjometru. Także no teraz powinno to zadziałać dobrze. Ale sprawdzimy sobie również, które przełączniki jeszcze nie domagają, które przełączniki wymagają czyszczenia, gdzie są trzaski i tak dalej. Także uruchamiamy wzmacniacz przez żarówkę oczywiście, także uwaga. No i okej, ruszyło, jest bez problemu. Już nic nie trzeszczy, nie szumi, także chyba będzie dobrze, nie? Ale przełączymy sobie na A U X jeden. Ja tu już mam wpięty sygnał testowy z generatora na telefonie.
No i zobaczmy. No jak widać, dobrze to działa. No tu chyba będzie coś do przesmarowania, bo tak minimalnie trzeszczy, ale zobaczmy. O, na fono mamy jakiś przydźwięk. Czyli jeszcze temu trzeba będzie się przyjrzeć na pewno. No i teraz sobie zobaczmy przełączniki. O, słychać, że trzeszczy. O, stereo mono działa bez zarzutu. Loudness też do czyszczenia. No i pętla magnetofonowa również. Także jak widać, praktycznie wszystkie przełączniki poza stereo mono będą do wyczyszczenia, do zdemontowania i do wyczyszczenia. A jeszcze ten przełącznik od głośników. O, coś się dzieje. On też będzie do zdemontowania, do wyczyszczenia. No niestety, trzeba to się tym zająć. Również tutaj, jak widzicie, a być może nie widzicie, ale wyciągnę to. To jest taka żaróweczka, która sygnalizuje nam uruchomienie wzmacniacza. Ona niestety nie działa, także ono będzie również do wymiany. Także tym też się zajmę. Także ja zabieram się do pracy. No i widzimy się na testach po dokonaniu tych prac i jak coś tutaj jeszcze znajdę, to oczywiście powiem Wam. Tutaj jeszcze oczywiście ten trzpień potencjometru jest za długi, także również będzie on wymagał oczywiście skrócenia. Także tym będę musiał się też zająć, aby wyglądało to tak jak należy, tak jak w oryginale prawie że. Także do zaraz. No i słuchajcie, chciałbym Wam pokazać, jaki był główny problem tutaj naszego sprzęgania. Mianowicie wcześniej jak ktoś wymieniał ten potencjometr, tutaj już jest nowy, drugi, wymieniony przeze mnie, no bo tamten jednak coś też przerywał, jakby tutaj nie łączyło już coś w nim, zatem postanowiłem go wymienić mimo wszystko na nowy. No niestety oczywiście nie ma oryginalnych dostępnych potencjometrów, zatem jest taki zamiennik, ale myślę, że zda to egzamin. No i głównym problemem było to, że masa jednego kanału w ogóle była jakby w powietrzu, nie? Tutaj mamy sygnał wpuszczony ale masa nie łączyła się tutaj z preampem, nie? I po prostu z drugiego kanału tylko masa była doprowadzona do preampu, tym czarnym przewodem, jak widać. On się tutaj łączy w tym punkcie. No i stąd mieliśmy takie dziwne zachowanie, dziwne sprzężenia, dziwne też właśnie trzaski też dodatkowo. Oczywiście trzaski dodatkowo były spowodowane również tymi problematycznymi tranzystorami, które wymienialiśmy. No i tutaj brak masy niestety robił nam właśnie <laughs> taką złą robotę. Dlatego ja też y, zrobiłem to tak, że połączyłem te dwie masy razem tutaj. No i no problem zniknął. Tutaj jeszcze rzućcie sobie okiem na preamp. Wymienione kondensatorki w preampie, też te tranzystory dwa, jak widać, i tak to właśnie wygląda. No i słuchajcie, jak widzicie, panel przedni już jest założony. Jeszcze nie skróciłem sobie tego trzpienia, ale to zrobię sobie już na końcu poza kamerą. Żaróweczka została już wymieniona, zatem uruchamiamy wzmacniacz. No i potestujemy sobie, nie? Jak to teraz działa. Mamy już też wpiętą kostkę na Bluetooth. Ja już puszczam jakąś muzykę. Muzyka leci. Zmieniamy sobie na A U X jeden. No i jak widać, sprzęt działa bez zarzutu. E, wszystkie przełączniki myślę, że działają już teraz prawidłowo. Czasem zdarzy się jeszcze, że tak lekko trzaśnie, jak jest muzyka wyciszona i słyszycie taki lekki trzask minimalny, ale ja myślę, że tego już nie zniwelujemy i prawdopodobnie jest to, to taki mankament tego sprzętu. Zresztą dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie, ale to jest dosłownie minimalnie słyszalne.
Bo wierzcie mi, te przełączniki wszystkie zostały porządnie wyczyszczone. Te wszystkie styki były lekko zaśniedziałe, więc to wszystko zostało wyczyszczone, zarówno w tych przełącznikach kołyskowych, jak i tych przełącznikach obrotowych. No i zostały też przesmarowane te potencjometry suwakowe, no a ten, jak wiecie, został wymieniony na nowy. Także no myślę, że już tutaj więcej nic nie wskuramy. Myślę, że jest generalnie dużo, dużo lepiej, jak było na początku. A jeszcze odnośnie fono, zobaczcie. Jest tylko lekkie brzęczenie. Myślę, że to już jest względnie teraz dobrze. No, generalnie jeżeli fono jest tutaj nieuziemione, bądź nie jest tutaj gramofon podłączony, no to będzie to tak lekko bzyczało. Jest to rzeczą normalną w tym wzmacniaczu. No ale generalnie jest dużo lepiej, jak było wcześniej, prawda? Także tak to wygląda i myślę, że w zasadzie już to prawie wszystko. Tak jak wspominałem, to sobie skrócę już poza kamerą. No i tak naprawdę pozostanie mi jeszcze ostatnia rzecz do zrobienia w tym wzmacniaczu, a mianowicie wyregulowanie prądów spoczynkowych, bo bardzo możliwe, że te prądy są rozjechane i ja jestem wręcz przekonany, że tak jest. Co do regulacji prądów spoczynkowych pokażę Wam jedną ciekawostkę. Jeżeli chodzi o regulację prądów spoczynkowych w tym wzmacniaczu, mamy tutaj fajną rzecz przygotowaną przez producenta. Mianowicie, jak widzicie, w rezystorze emiterowym jest taka dziureczka. Zresztą, o, też tutaj Wam pokażę. I to jest fajne, bo można sobie tu właśnie jedną z sond pomiarowych włożyć, drugą na masę. No i w ten sposób zmierzymy sobie spadek napięcia na tym rezystorze emiterowym i z prawa ohma obliczymy sobie prąd spoczynkowy, a regulujemy ten prąd spoczynkowy tą taką podkóweczką, tym potencjometrem. I tak samo z tej strony. Będzie to trochę problematyczne generalnie, bo te kondensatory przeszkadzają. Trzeba będzie ten śrubokręt jakoś pod skosem zrobić. Ewentualnie tu jest taka śrubeczka i będzie można nią ruszyć. Także zaraz sobie zobaczymy, jaki tutaj jest prąd spoczynkowy. No i ok, mamy multimetr już przygotowany, sondy są już w odpowiednim miejscu zainstalowane, że tak powiem. Także uruchamiamy wzmacniacz. E, oczywiście obciążenie jest odłączone od wzmacniacza, jak również sygnał wejściowy. Potencjometr głośności jest na minimum. Tak zawsze to powinno się robić. No i zobaczmy, no widzicie, ten spadek napięcia jest taki mały, bym powiedział, wręcz za niski. I generalnie trzeba będzie to podciągnąć na, na wyższą wartość. Tutaj jeszcze chcę Wam coś pokazać. Na tym rezystorze możemy sobie zmierzyć napięcie na bazie naszego tranzystora wyjściowego i jak widzicie, ono jest troszeczkę za niskie, a generalnie według schematu powinno być zero przecinek sześćdziesiąt trzy wolta, także możemy się również tym zasugerować i sobie to oczywiście podniesiemy, nie? Ale to za moment. Spróbuję to troszeczkę podnieść.
Może za dużo jest nawet. Mierzymy sobie w ten sposób. O, mamy. No i tutaj mamy jakieś około dwudziestu czterech do dwudziestu pięciu miliwoltów i ja już bym to tak generalnie zostawił. Oczywiście trzeba poczekać te kilkanaście minut, aby on się tutaj dobrze rozgrzał i prąd spoczynkowy się ustabilizował. Także ewentualnie wtedy korekty. A jeszcze zobaczmy ten drugi kanał. O, tutaj to już jest w ogóle odjechane w kosmos, że tak powiem. Jest zbyt wysoki ten prąd spoczynkowy, także ja sobie to oczywiście też skoryguję. No i widzimy się już po tej całej regulacji. No i słuchajcie, minęło około dwudziestu minut i jak widzicie ten prąd spoczynkowy, w zasadzie to napięcie, spadek napięcia na rezystorze emitorowym wynosi trzydzieści sześć i sześć, trzydzieści cztery, od trzydziestu się waha. Oczywiście już sobie teraz troszeczkę zjedziemy z tym. No jest w granicach dwudziestu pięciu i ja generalnie już bym raczej to tak zostawił. Raczej już nie powinno się to teraz zbytnio wahać, bo nawet radiator się lekko nagrzał. Zobaczymy jeszcze drugi kanał oczywiście, jak to tam wygląda. No tutaj z kolei jest troszeczkę za nisko, także troszeczkę podciągniemy z kolei. Jest w okolicach dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, jak widzicie to się waha. Ten prąd się tutaj stabilizuje, ale myślę, że możemy to już tak śmiało generalnie zostawić. Może jeszcze minimalnie dotknę, ale to już są minimalne ruchy. On będzie jeszcze tak skakał, także ja już bym to tak naprawdę zostawił, bo naprawdę minimalne ruchy wystarczą, ale dzięki temu, że jest ta, ten taki uchwyt, możemy to palcem zrobić tak naprawdę. Dobra, tyle ostatecznie już zostawiam w ten sposób. Także jeżeli chodzi o regulację prądów spoczynkowych, to w zasadzie wszystko. Pozostało tylko ten wzmacniacz do końca złożyć, dokończyć resztę prac, czyli jeszcze ten trzpień uciąć. No i co? I widzimy się na podsumowaniu tej naprawy. Zatem, podsumowując tę naprawę, jak widzieliście na filmie, ten wzmacniacz przyszedł do nas z kilkoma usterkami, ale przede wszystkim usterkami potencjometru głośności, przełączników, były tutaj trzaski, potencjometr szumiał i tak dalej. I jak widzieliście na filmie, zostały tutaj wymienione kondensatory elektrolityczne, prawie że wszystkie, poza kilkoma wyjątkami. Zresztą możecie sobie wrócić do tyłu i sprawdzić, które zostały. Zostały również tutaj wymienione problematyczne tranzystory, które występują w tych wzmacniaczach J V C. Zostały one wymienione na tranzystory lepsze, tranzystory nowsze i pozbawione już takich wad.
We wzmacniaczu brakowało również masy na jednym kanale potencjometru głośności, stąd dziwny przydźwięk, dziwne sprzężenia zwrotne yy, i bardzo dziwne zachowanie wzmacniacza. To zostało oczywiście poprawione, potencjometr został wymieniony na nowy, wszystkie przełączniki zostały wyczyszczone, potencjometry zostały nasmarowane, no i teraz wszystko działa tak jak trzeba. Dodatkowo we wzmacniaczu oczywiście po tych wszystkich operacjach zostały wyregulowane prądy spoczynkowe zarówno na kanale lewym, jak i prawym, a w szczególności na prawym ten prąd spoczynkowy był zbyt wysoki, stąd po niedługiej chwili od uruchomienia tego wzmacniacza radiator prawego kanału no już był dość sporo ciepły. Teraz oczywiście wszystko jest w porządku, wzmacniacz został przetestowany, wszystko działa jak należy. A tak nawiasem mówiąc, po złożeniu obudowy tego wzmacniacza, po skręceniu śrubek i zamknięciu masy obudową, problem z fono już nie występuje. Po przełączeniu na fono jest tylko taki szum. Także już nie ma żadnego brzęczenia i tak dalej i wszystko jest w porządku. No i co więcej mogę tutaj powiedzieć? Myślę, że po tych wszystkich operacjach, które zostały dokonane w Zreperuj To, wzmacniacz posłuży jeszcze wiele lat i myślę, że klient i widz naszego kanału będzie zadowolony z tej naprawy. Podsumowując, kolejny wzmacniacz vintage został zreperowany. A ja oczywiście chciałbym tylko wspomnieć, że jeżeli mielibyście tego typu stare sprzęty vintage, które posiadają wartość dla Was i chcielibyście je odświeżyć bądź zreperować, no to oczywiście zapraszam Was serdecznie. Więc jeżeli chodzi o tę naprawę, to już wszystko. Ja się z Wami już żegnam, zatem trzymajcie się ciepło. Hej!
Jeżeli podobała Wam się tego typu naprawa, to pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę pod filmem. Jeżeli chcielibyście widzieć więcej tego typu napraw, to zachęcam do subskrypcji kanału Zreperuj To. Pamiętajcie, że w opisie pod filmem jak zawsze znajduje się link zgłoszenia Waszego sprzętu do naprawy. Zatem jeśli mielibyście tego typu sprzęt, bądź inny audio, sprzęt D J-ski, laptopa lub też sprzęt nietypowy, śmiało korzystajcie z tego formularza. Na dzisiaj to już wszystko, zatem trzymajcie się ciepło, hej!